Chwała Panu Bogu. Brat Staszek przeczytał takie słowo. Wzywaj mnie w dniu niedoli, wybawię cię, a ty mnie uwielbisz. To są wspaniałe słowa. Mówią o tym, że różne sytuacje przychodzą w naszym życiu i mamy do Niego wzywać. Bóg wybawi, a my Go uwielbimy. Dzisiaj pragnę może w inny sposób podzielić się z wami, bracia i siostry. Mam tu taki wiersz, może go przeczytam i powiem świadectwo, które jest związane z moim życiem i z tym, czym się ostatnio dzieliłem z wami, bracia i siostry. Czy pamiętacie, czym się dzieliłem ostatnio? Proszę? Tak? Była to charakterystyka nieprzyjaciela, naszego wroga. I właśnie po prostu dużo miejsc w Słowie Bożym na ten temat mówi, dużo żeśmy czytali, ale on jest bardzo przebiegły, chytry i działa w różny sposób. I z tym będzie związane moje świadectwo. Wiele czytałem miejsc ze Słowa Bożego, w jaki sposób diabeł funkcjonuje, ale teraz tu taki przeczytam jakby wiersz, nie wiem jak to nazwać, bo po prostu nie jestem dobry z polskiego, ale to takie zobaczyłem praktyczne metody działania wroga w różnych dziedzinach naszego życia. Ja to przeczytam, a każdy tak się wniknie, bo w to, co będę czytał, bo widzę, że w wielu sytuacjach po prostu wróg właśnie w taki sposób działa. Jeśli nie mogę pokonać ich siłą, to przyłączę się do nich. Wstąpię w ich szeregi, przebrany za anioła światłości. Potem powoli naciągnę zasłonę nad tym, czego chce od nich Bóg. Wreszcie znieczulę ich serca. Niech rozmawiając o Bogu, oddalają się od Boga. Zawładnę ich czasem. Czas jest czynnikiem zasadniczym. Bez czasu nie nawiążą relacji z Jezusem. Oderwani od codziennej relacji z Nim, będą upajali się pustymi słowami. I będą tak samo moi, jak ci, którzy z Bogiem nie mają nic wspólnego. Stworzę świat, w którym nie dam im złapać tchu w gonitwie za miedzią, pieniądzem. Uczynię to wszystko, by nie usłyszeli cichego głosu Jezusa, przemawiającego do ich serc. By w ogóle zapomnieli, że taki głos jest i w ogóle go nie znali. Wprowadzę się do ich domów przez telewizję i internet, przez seriale, filmy, programy. Sprawię, że zło stanie się dla nich normalnością. Otoczę im złem, tak że spojrzą na nie jako na zwykłą alternatywę i nie będą z nim walczyć, bo stanie się dla nich normalnością.
Sprawię, że będą się wywyższać jedni nad drugich, zamiast nieść pomoc sobie wzajemnie. Pycha jest moją domeną. Nabiorą się na nią w imieniu zachowania czystości religijnej. Przez nią nie zbliżą się do Boga, ale zbliżą się do mnie. W kościele wciągnę ich plotki, w spory. Wmówię im, że o prawdę trzeba walczyć każdym środkiem. Najlepiej gniewem, obmową, pogardą, uczuciem wyższości. Pozbawię im umiejętności rozmowy. Słowo brat i siostra będą tylko tytułami, jakimi się będą określać. Nie będzie w nich uczuć miłości i przyjaźni. Zamienię te słowa na puste frazesy. Poróżnię ich przez doktrynę. Teraz wystarczy tylko to mądrze wykorzystać. Podzielę ich ich prawdą. Zdziałam subtelnie, ale efekty będą zdumiewające. Ich serca staną się poligonem walki, wzajemnych oczernień, a świątynia ducha? No cóż, by mnie nie rozpoznali, pozwolę się im modlić. Ale życie, o którym mówi im Jezus, nazwie mleczkiem, czymś, nad czym nie warto się zastanawiać, o które nie muszą zabiegać dorosłe dzieci. Moim dziełem będzie to, że chrześcijanie zaczną uczyć się o Chrystusie, zamiast uczyć się od Chrystusa. Będą mówić o Duchu Świętym, zamiast pozwolić prowadzić się Duchem Świętym. Będę godził się na pobożność tych, których omamię, ale tylko na jej pozór. Zgodzę się na wizyty ludzi w kościołach, ale bez pragnień życia poza tym światem. Stworzę chrześcijaństwo na swoich zasadach, bierności, braku aktywności, wyuczonych na pamięć pacierzy zamiast przeżytej modlitwy, religijnych form i rytuałów zamiast żywej łączności z żywym Bogiem. Zamienię więź z Bogiem na więź z obyczajami. Życie w obfitości Bożej zamienię na życie w obfitości mojej. Aktywność zamienię w bierność, światłość, którą mają świecić, zgaszę, budząc w nich samozadowolenie. Tak, to genialny plan. Mamy mało czasu, więc do zwycięstwa. Towarzysze demony, walczmy. Pan jest blisko. Walczmy o każdą duszę, by nie została zbawiona. To jest tylko taki wiersz, który może ktoś napisał, ale dużo nam mówi o diable, który działa w taki sposób, żeby w kościele były właśnie spory, niezgody, fałszywa pobożność. Nawet prawdą ludzie się różnią i tak jest. Szatan zawłada czasem, ludzie pomnik goni za pieniędzem, za bogactwem, cały czas dążą, skłaniają się do wszelkiego, do kłamstwa, do oszustwa, do innych rzeczy. Tak działa diabeł. To są takie praktyczne wskazówki. Pragnę teraz przeczytać jeszcze parę miejsc ze Słowa Bożego i powiem świadectwo. Z Ewangelii Jana, 18 rozdziału, Wiersz 37. <clears throat> Rzekł wtedy Piłat, a więc jesteś królem. Odpowiedział mu Jezus, sam mówisz, że jestem królem. Ja się narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, każdy, kto z prawdy jest, słucha głosu mego. I tutaj Pan Jezus mówi, ja się narodziłem po to, żeby dać świadectwo prawdzie. Się zastanawiałem, prawda, czym jest prawda? Ale faktycznie prawda to jest coś najważniejszego. Pan Jezus po to się narodził, aby dać świadectwo prawdzie. Gdy odchodził, <clears throat> jeszcze przedtem, gdy odszedł z tej ziemi, do Samarytanki powiedział, że prawdziwi czciciele będą chwalić Boga w duchu i w prawdzie, a więc w prawdzie, sprawiedliwości, zachowując Bożego prawa. Świat jest pogrążony w całym złem, w grzechu. I tutaj Ewangelia Jana, 8 rozdział. Co mówił Pan Jezus do tych ludzi, którzy byli w tamtym czasie? My wiemy, że są te dwa królestwa, że szatan jest Bogiem, władcą tego świata. I tu Pan Jezus mówi do nich tak, którzy byli Izraelitami, faryzeuszami, uczonymi w piśmie, mieli bardzo wysokie mniemanie o siebie, a gdy przyszedł Pan Jezus, oni chcieli go zabić. I on im mówi tak: Ojcem waszym jest diabeł. Chcecie postępować według jego pożądliwości, według pożądliwości ojca waszego. Ludzie w tamtym czasie chcieli postępować według pożądliwości szatana. W dzisiejszym czasie jest to samo. Mówi tu o nim, że jest mężobójcem od początku, mężobójcą. W prawdzie nie wytrwał, nie ma w nim prawdy. Gdy mówi kłamstwo, mówi od siebie, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa. I tu właśnie te cechy charakterystyczne szatana. Kłamca, ojciec kłamstwa. Co mówi, to jest, wszystko mówi od siebie. W liście do Tymoteusza, drugi list do Tymoteusza, drugi rozdział, wiersz 26. Może piąty przeczytam. Napominajcie z łagodnością krnąbrych w nadziei, że Bóg przywiedzie ich kiedyś do upamiętania, do poznania prawdy, że się wyzwolą z sideł diabła, który ich zmusza do pełnienia woli swojej. I tutaj widzimy, że ludzie w świecie są narażeni na kłamstwa diabelskie, na działanie szatana, który zmusza tych ludzi do pełnienia swojej woli. Oni go naśladują, oni postępują tak, jak on postępuje.
W liście do Kolosan jeszcze jedno miejsce, w pierwszym rozdziale, 13, 12 i 13 wiersz. Dziękując Ojcu, który was zdolnymi uczynił do uczestnictwa w dziedzictwie świętym, który nas wyrwał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa Syna swego umiłowanego. Naprawdę mamy za co dziękować naszemu Bogu Ojcu, że On nas znalazł, że On nas wyrwał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa Syna Jezusa Chrystusa. To jest wspaniale być dzieckiem Bożym, Synem Bożym, być w Jego królestwie, a nie w królestwie tego władcy tego świata, w królestwie ciemności. Po tym wydarzeniu, które miało miejsce w moim życiu w niedawnym czasie, 3 tygodnie temu, po prostu mogę wiele rzeczy doświadczyłem, pragnę się nimi teraz podzielić, jak to było w praktyce. Myślę, że nie jeden z was, bracia i siostry, po prostu miał podobną sytuację lub może mieć podobną sytuację. Zastanawiałem się, dlaczego coś takiego tak mnie spotkało, choć to głupie może zastanawianie, nie? Bo wiadomo, że po prostu gdy człowiek czyta Słowo Boże, stara się żyć, to są różne sytuacje w życiu, które się przechodzi. I w środę tu na nabożeństwie brat pastor akurat dzielił się Słowem Bożym. No i to wszystko było powiedziane. Było powiedziane, że nic się nie dzieje bez woli Boga, że Bóg jest Bogiem suwerennym. Wszystko, co w życiu przechodzimy, to Bóg nas doświadcza, chce nas czegoś nauczyć, abyśmy mogli coś z tego wziąć, czym się podzielić. Dla mnie to po prostu dało konkretną odpowiedź. Zacznę od tego, że od pewnego czasu może spotykacie się z różnymi telefonami, dzwonią, dzwonią, oferują wspaniałe rzeczy. To jakieś pokazy, to jakieś po prostu urządzenia lecznicze, to garki, to materace, to kołdry, to urządzenia specjalne i po prostu zachęcają. Ale najpierw bardzo na pewno skorzystacie. Wszystko za darmo, upominki za darmo, a jeszcze jakieś po prostu badania lekarskie za darmo. Tak dzwonili do mojej żony. No i nastąpiło tego, że tam po prostu zdecydowała się pójść na takie spotkanie, dają tam jeszcze tak to, żeby to pięknie wyglądało, dają jakieś hasło, jakieś coś. No i spoko, tak nie chciałem być. Byłem w Bielsku na studium, a tu w sobotę przyjechali, żeby jechać. No dobra, pojadę. Pojechałem na ten pokaz, było to w hotelu w Hajnówce, pokazują coś i co zobaczyłem, nie? Że po prostu cały czas to jest kłamstwo. Ludzie mówią, krytykują innych, krytykują lekarzy, krytykują recepty, krytykują wszystko, żeby coś swojego przekazać na tych pokazach. To są wyuczeni fachowcy w tym kłamstwie, żeby tylko sprzedać swój produkt. Po dwugodzinnym spotkaniu, może jest mi bardzo głupio, wiem, że źle postąpiłem, ale zgodziłem się i kupiłem jakiś taki malutki prezent, taki przyrządzik.
leczniczy. Podpisałem umowy, nawet nie wiem co. Tyle czasu po prostu wpływają na umysł ludzki, to nie wiem, czy to psychologia, czy co to jest, że po prostu ci ludzie, którzy tam są zaproszeni, po prostu jakby przestali kontrolować swoje myśli, swoje dążenia, to co wiedzą i łapią się na te kłamstwa, na zachęty, na wielkie promocje. Doszło do tego, że podpisałem ten produkt i to było tak skomplikowane, urządzenie, jakiś program proleczniczy i tak dalej. Sam nie wiem, co jeszcze dał do podpisania inne karteczki, światło słabe było, nie mogłem przeczytać, bo małe litery. Nigdy nie podpisujmy tego, co po prostu nie przeczytamy. Druga sprawa, przed takim wyjazdem na pokaz mamy braci, siostry, znajomy, porozmawiajmy jedny z drugim, do pastora, do starszego, może dają dobrą radę, żeby tam nie iść, bo po co? To tam jest samo kłamstwo. Podpisałem, ale i tak byłem zadowolony, ale w domu po prostu, gdy Boguś mnie po prostu dorwał, to mi wszystko <laughs> wyjaśnił. No i wtedy po prostu zacząłem myśleć, dopiero. A to mydlenie oczu trwało ponad 2,5 godziny. Także ci ludzie byli tak po prostu załamani i w ogóle, i wszystkich po kolei biorą i tam po prostu proponują jakieś rzeczy, które kosztują parę tysięcy złotych. Dla mnie to nie byłoby problem zapłacić, no mógłbym to zapłacić, ale uświadamienie sobie tego, co to za program. Jakie rzeczy, które zacząłem tam słuchać w domu, dopiero mi przychodziły do głowy, zacząłem porównywać ze Słowem Bożym i ten, mówię, nie mogę w tym uczestniczyć, nie? Co się dzieje dalej? Szatan nie daje za wygrane. Poniedziałek dzwonię, że chcę się wycofać z umowy, bo po prostu podpisałem i po prostu nie chcę w tym uczestniczyć. A oni mówią, niemożliwe, nie ma żadnej opcji wycofania się. Musisz tam zostać, koniec. Ja mówię, ja nie chcę tego jakiegoś tam magnetyzera czy coś, ale pan podpisał program leczniczy. Jak pan wyśle, to i tak pan będzie uczestniczył w tym. Cały czas kłamią. Słuchajcie, jestem dzieckiem Bożym, staram się mówić prawdę i może niedobrze jest to, że każdemu wierzę, nie? Ale tak mnie uczy Biblia, nie? Ale my tu musimy rozpatrywać, że świat jest w grzechu, w kłamstwie i on inaczej patrzy. My między sobą mówimy prawdę, ale oni nie mówią. Tam każde słowo było się kłamstwem. Diabeł złapał kogoś, ci ludzie są narzędziem szatana. I oni po prostu za wszelką cenę muszą cię tam trzymać 4 lata czy ileś i nie wyjdzie stamtąd.
Jak? W umowie pisało 10 dni na odstąpienie. Modliliśmy się cały czas w domu, nie? I dzieci, i tutaj w zborze się modlili. I po prostu postępowałem, bo prawo jest prawem, według prawa. Zrobiłem wypowiedzenie, może jakby ktoś w coś takiego w przyszłości po prostu miał do czynienia, to niech to wie, że należy zrobić wypowiedzenie w ciągu 10 dni jak najszybciej, pisemny, listami potwierdzonymi wysłać do danej firmy. Jeżeli się tego nie zrobi, no to już człowiek wtedy po prostu wpada w te większe sidła. Ale podpisałem. Syn mówi, co podpisałeś? Ty, no nie wiem, a masz kopię? Nie mam. Nie dawają kopii, nie dawają żadnych odpisów tych różnych rzeczy, co podpisałem. I myślę, Boże, no nie wiem, co podpisałem, Boże, pomóż, nie? To jest ten dzień niedoli i woła się wtedy do Boga. I co się dzieje po prostu? Dzwonię do banku następnego dnia. No już umowa, no momentycznie, sobota, niedziela, już wniosek rozpatrywany, już załatwiany, w moim imieniu wszystko załatwiane, na wszystko się zgodziłem. I mówię, ja po prostu rezygnuję z tego programu, chcę rozwiązać umowę. A on, no tak, to ta pani z banku powiedziała, jest możliwość rozwiązania umowy i też 10 czy 14 dni, a więc jest taka możliwość. Pisze się odstąpienie do banku o rozwiązanie danej umowy. Następnie po prostu też wszystko listami potwierdzonymi z potwierdzeniem odbioru. Napisałem oświadczenie o odstąpieniu umowy do tej firmy. Następnie wysłaliśmy produkt, który też trzeba zgłosić. Wszystko jak w umowie są tam z tyłu regulamin. Trzeba wszystko dokładnie czytać i według regulaminu postępować. To żeśmy zrobili, miałem świadków na zapakowanie produktu, żeby mnie nie oskarżyli, że będzie coś pobite i tak dalej. Paczkę ubezpieczyłem, bo to droga paczka taka, żeby też nie zarzucili, bo tak sobie życzą. Wszystko dobrze. Po tych modlitwach tu w środę i w ogóle to już gdy my się modlili, to wszystko się zmieniło. Ale do czasu, co się dzieje w człowieku? Człowiek jak wpadnie coś takiego, to jest niepokój, brak pokoju, zastanawia się, myśli, dąży do czegoś i człowiek zaczyna działać i mówi, co jest grane, nie? I tu sobie uświadomiłem, jak mamy wspaniale jako dzieci Boże. No nigdy nie, no nigdy. Miałem czasami, nie? Ale człowiek jako dziecko Boże ma ochronę, ma pokój w sercu. Bóg nas chroni przed takimi różnymi sytuacjami i to naprawdę wspaniale jest żyć z Panem. A ludzie, którzy nie mają pokoju od Boga, to mają niepokój. Troskają się, martwią, zastanawiają, często popełniają samobójstwa bez tej ochrony. I dalej po prostu był problem, że oni nie chcieli specjalnie przyjąć tej paczki, tydzień, dwa mija i tak dalej. No I modlili się. Pokrzepiający był do mnie mój syn, który po prostu mi przecytował takie słowa. Zaufaj Panu z całego serca, nie polegaj na własnym rozumie, pamiętaj o Nim na wszystkich swoich drogach, a On prostować będzie ścieżki twoje. Tato, tak rób, ja zaufałem Panu, Bóg mi pomógł. Będziesz miał świadectwo, będziesz miał się czym podzielić, jaki jest Pan. Te słowa to dostałem na Sylwestra tutaj, te same. I on też akurat mi po prostu te same słowa po prostu przewiedział. Ja można powiedzieć, już 2 dni tak walka różna się toczyła, ale potem, gdy żeśmy się modlili i tu zborze, i w te wszystkie słowa człowiek wnikał, Słowo Boże, nie? To już dostał pokój, już miałem pokój, pomimo nierozwiązanych tych problemów. Zrobiłem to, co mogłem i dalejśmy przekładali te sprawy w ręce Boże. I nastąpił pokój. To jest coś wspaniałego. Można zaufać swojemu Panu. On pomoże, On rozwiąże. Za 2 tygodnie czy coś Bóg sprawił, że po kolei wszystko poodbierali. Przyszły potwierdzenia odbioru i tej paczki i innych rzeczy. Zadzwoniłem do banku we Wrocławiu, powiedzieli, że pożyczka jest rozwiązana. Także już nie potrzebuję nic płacić. Za to wszystko niech będą dzięki naszemu Bogu, że On pomaga. Pomimo różnych sytuacji, które w życiu może nierozsądnie postąpimy, coś zrobimy, zwłaszcza jak to mówimy, mamy czuwać i też nie przyczuwałem, nie? Ale musimy czuwać, no niestety. W każdej dziedzinie swojego życia, nie tylko w zborze tu, ale w życiu codziennym. Te wszystkie telefony, to wszystko, to wiedzmy, że nie jest nic dobrego. Ale jeżeli ktoś wpadnie, wiedzcie, bracia i siostry, że prawnie postępując jest rozwiązanie. U nich nie było. Oni cały czas mnie kłamali, że nie ma opcji, nie ma możliwości, będziesz płacił. Czułem się jak taki zniewolony, pochłonięty w coś, w jakieś sidła. Mówię, Boże, przecież Ty jesteś ponad tym wszystkim. Kim jest szatan, nie? On może straszyć, ale nasza po prostu jest po prostu pozycja razem z Chrystusem. My mamy Boga, który ma pod sobą szatana. I modliliśmy się i Bóg rozwiązał tę sprawę pozytywnie. I jestem za to wdzięczny Panu Bogu, za Jego miłość, za Jego dobroć, za Jego pokój. Myślę, że to świadectwo jest dla was wszystkich może jakimś taką opowieścią, pokrzepieniem, może pocieszeniem, prawda, pouczeniem, że to możemy wziąć do siebie. Jeżeli ktoś wpadnie, może być rozwiązanie. A jeżeli coś takiego ludzie dzwonią, nie korzystajmy z tego, bo to wróg ma wyspecjalizowane rzesze ludzi, którzy gonią za pieniądzem, za bogactwem. Dla nich to po prostu jest jak najważniejszy cel życia. Kasa, kasa. Nie liczy się zdrowie, nie liczy się nic. To wszystko jest fikcja. Niech będzie uwielbiony Bóg za wszystko, co On czyni, za to, co posyła i w naszym życiu, abyśmy po prostu wyszli z tego bogatsi i na drugi raz nie dali po prostu się podejść, choć diabeł nigdy nie przestanie.